Cześć wszystkich, dzisiaj wytapiam węzę, znaczy wytapiam węzę, co ja gadam? Wtapiam węzę. O, taki fajny nożyk mam. Prostownik włączony. Tutaj mam chyba 100 sztuk tej węzy, mi się wydaje. Komórka 5,37 mm. Mam stare kilka ramek, które się tam z jakiegoś powodu rozwaliły, a są z tego jeszcze roku. Tak więc zamierzam je użyć. O, super. Jak widzicie, prowizoryczny stolik z płyty OSB, dwa wkręty i jadę. Może sobie w przyszłości coś lepszego zrobię, ale póki co nic mi więcej nie potrzeba. Działa. Jak działa to. Tutaj mam inną ramkę. No trudno. No właśnie jak mam, no większość mam ramek mam z jednej firmy, ale niektórych nie mam z jednej firmy i będę musiał się przełączać. O kurde. Huhu. Widzicie, co się stało? Inny drut, inna ramka. I przyleciało od razu. Szkoda. Już jeden płat poszedł. Ale nic się nie zmarnuje. Odłożę ją na razie na bok, bo ona mi więcej ramek zniszczy niż... Właśnie czasami tak jest, jest jakiś grubszy drut i to też jest taka. O, muszę kurczę uważać. O, to jest z takiej, jakiej głównie korzystam. O, i super wtopione. Odkładam sobie na bok, potrzebuję trochę ich. Chyba tutaj mam stówę ich, nie wiem, nie jestem pewien. Muszę zobaczyć, ile zamawiałem. Zamawiam w takich małych partiach. Czy małych, nie małych. Stówa to dla jednych dużo, dla drugich mało. Kurczę. Muszę sobie jakoś to lepiej zrobić. O, i wtopiona. Widzieliście pewnie mój poprzedni filmik. Pszczoły podtrute. Nie ma co się łamać. Na szczęście jest dosyć jeszcze pszczoły w ulu. Więc myślę, że jak czerw się wygryzie, to coś tam będzie. No straty już będą, to już to jest nieuniknione, bo teraz byłby wybierany miód z... No nie byłby jeszcze wybierany miód, ale już zbierają z tej dzikiej jarzyny, z której u nas jest duży dosyć pożytek.
A nie uzbierają mi, najwyżej siłę na tym jakąś zrobią. Patrzyłem do tych uli, no nie wyglądają za dobrze, jest kilka trochę lepszych. Więcej młodszej pszczoły było i po prostu jakoś tam się im upiekło. Ale przed każdym ulem leży masa pszczół, no i generalnie nie za bardzo jest co z tym zrobić. Jak już nie złapiecie na gorącym uczynku, nie wiecie gdzie uderzyć. Niby ja mam jakiegoś podejrzanego, bo tu jest takie pole bobu, mogli to opryskać, no ale wiecie, nie? To nie jest takie jasne. Nie chcę kogoś bezpodstawnie oskarżać. No, tutaj wam pokażę. Tutaj sobie odkładam. No i co, płyta OSB, wkręcik, wkręcik. No jest to trochę bardziej ślamazarne, mógłbym to lepiej zrobić, ale po co? Tutaj węzła. Tą węzę musiałem ucinać. To jest węza od Lusonia z Polski. To jest wielkość komórki. Macie wymiary. Z tym, że muszę obcinać brzegi, bo mi się nie mieści w mojej angielskiej ramce. Takie paski odpadają. Nic nie poradzę. Prosto do nastawek. Nastawki też dzisiaj przyjechały. Nowiuszkie. Zapełnię i zaniosę, żeby było wszystko na dwóch gniazdach. Dobra, ja kończę i cześć.